Dzień dobry Państwu, Krzysztof Balcerzak, witam serdecznie na kanale Kulinarny Projekt TV. Dzisiaj zrobimy, a właściwie dzisiaj zrobimy, tak, że będziemy to kręcić 2 dni, to już inna sprawa, ale dzisiaj zrobimy konfitowaną nogę z kaczki. Na początku pokażę Państwu, jak konfitować nogę tak domowym sposobem, żeby było i nie za długo, i jednocześnie w miarę dobrze. Nie za długo to jest jednak 5 godzin czy 6, ale generalnie, żeby coś z tego potem było, a w drugiej części filmu, jak już wyjmiemy tą kaczkę i będziemy ją mieli, zrobimy kilka sosów, z którymi można ją podawać. Raczej na bazie owoców, chociaż jeden zrobimy taki wytrawny, ale generalnie raczej na bazie owoców i klimatów słodko-kwaśnych, tak jak podawałem w restauracji Do widzenia do jutra w większości przypadków tak konfitowaną nogę. Do konfitowania kaczki potrzebujemy kaczkę. Proszę bardzo, mamy kaczkę. Weźmiemy od razu całość, wszystko co mamy. Potrzebujemy też tłuszcz. Ja mam, chomikuję, proszę bardzo. Przygotujemy kaczkę. Trzeba ją mocno posolić. Dobrze to zrobić tak, żeby na noc posolić, natrzeć czosnkiem albo obłożyć czosnkiem i włożyć do lodówki, a dopiero następnego dnia, czy tam po kilku godzinach, jak Państwo wolą, zacząć to robić. Układamy w brytwance. Ja, proszę Państwa, nie kroję ani tymianku, ani czosnku z bardzo prozaicznej przyczyny. Później tłuszcz, który chciałbym drugi raz wykorzystać, miałby te elementy w sobie, w związku z tym staram się tego nie robić, żeby móc to potem wyłowić. Czosnek, żeby nie był taki pełny, gniotę i obkładam nim kaczkę, żeby miała aromat. Wkładam tymianek. Nakładamy teraz tłuszczyk. Ja go troszeczkę trzymałem na zewnątrz, żeby mi trochę się odtajał. Proszę zobaczyć, on jest biały i przezroczysty. Pewnie będę musiał go potem jeszcze dołożyć, bo jak się roztopi, to niestety nie przykryje całej kaczki, a idealnie by było, żeby ona była w całości przykryta. Proszę Państwa, kaczka przygotowana do włożenia do pieca. Stawiam piekarnik na 100 stopni, 5 godzin. Zobaczymy, jak to będzie po 5 godzinach wyglądało. Obiecuję nie kłamać i powiedzieć, czy było 5, 6 czy 7, jak wyjmę. I zajmiemy się później sosami. No i proszę bardzo, jest kaczuszka zrobiona. Pachnie pięknie.
6 godzin, 30 parę minut, jest mięciutka, idealna. Nic jej więcej nie trzeba, za chwileczkę będziemy robić sosy. Proszę Państwa, moment, może jeszcze pokażę, jak to mniej więcej wygląda.